Witam serdecznie. Za chwilę wybieramy się do Gruczna. Udało się zrobić ul. On właściwie jest sprzedany w ogóle komuś innemu, tak? To nie jest zrobione specjalnie na pokazówkę. On za chwilę jedzie. W poniedziałek wyjeżdża, tak? Tutaj tylko dzisiaj będzie służył jako właśnie ta moja pokazówka w tym Grucznie, prawda? No taki wyszedł. Tak. Każdy wychodzi trochę inny. Ten też jest ładny, bym powiedział. Chociaż czasem wychodzą ładniejsze. Ale to nic. Chciałem po prostu zaprezentować kolejny ul wielkopolski, który wyskakuje z mojej produkcji. Tak. Coraz bardziej mnie korci właśnie to, żeby zacząć używać do spinania dachów blachy miedzianej. No, zobaczymy. Ja muszę oberkać w internecie, gdzie takie coś zdobyć. Tak, może od razu tą blachę miedzianą bym zdobył po prostu w takich paskach, prawda? I wtedy byśmy te używali sobie takie jakieś tam paski, tak? Żeby nie było odpadu, nie? Żeby kupić od razu gotową miedź, nie? Bez odpadu, bo to wtedy drogo wychodzi, prawda? No i mamy nasz ul wielkopolski. Wersja podstawowa. Dennica trzcinowa o grubości 7 cm. Ubita na maksa. Do tego jest właśnie dwa korpusy wielkopolskie i daszek. Tak? To jest taka bardzo podstawowa, tak? Opcja. Tak? Tak się prezentuje. Ul wielkopolski trzcinowy.